Głusi z Podkarpacia gotowi są do wyjazdu na pikietę do Warszawy. pierwszego lipca przed Pałacem Kultury i Nauki będą manifestować w obronie swoich praw i godności. Głuchoniemym z Podkarpacia zależy zwłaszcza na godnych warunkach pracy i płacy. To długo oczekiwany wyjazd w obronie swoich praw. Głusi z Podkarpacia dołączą do manifestujących z całej Polski. Przygotowywali w tym celu transparenty i plakaty. Chcą, by o ich problemach społecznych dowiedział się cały kraj. Jestem organizatorem manifestacji z Podkarpacia. Będziemy walczyć o prawa osób głuchych. Będziemy manifestować i walczyć o lepsze życie. Chcemy fachowej pomocy w urzędach i dostępu do kultury. Chcemy żyć na równych prawach co osoby słyszące. Palącym problemem tej grupy niepełnosprawnych jest też praca. Obok renty najczęstszą ofertą dla nich jest pół etatu lub zasiłki.
Jesteśmy na umowie śmieciowej, czyli, czyli krajowe tysiąc sześćset brutto i z tego życia nam nie wystarczy.
Obecnie ich największą organizacją jest Podkarpackie Stowarzyszenie Głuchych. Organizacja dwoi się i troi, by przeszkolić jak największą liczbę osób w urzędach i instytucjach kultury. Wszystko po to, by niepełnosprawnym żyło się lepiej.
Na przykład Urzędu Marszałkowskiego, Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych czy Urzędu Statystycznego, Państwowej Inspekcji Pracy. Także wielu urzędników nauczyło się przynajmniej podstaw w komunikowaniu się z osobami niesłyszącymi.
Podkarpackie Stowarzyszenie Głuchych ma wielu swoich sympatyków. Do pracy z niepełnosprawnymi garną się młodzi ludzie.
Chcemy na przykład pomóc im w tłumaczeniach. Wiadomo, że dla głuchych nasz świat to jest jakby zamknięty, mają po prostu ciężki kontakt, nie mogą się porozumieć, żeby pójść do jakiegokolwiek urzędu, trzeba im tłumacza.
Takich osób potrzeba jak najwięcej. Głusi z Podkarpacia to kilkusetosobowa rzesza niepełnosprawnych, która wciąż w bardzo ważnych sprawach nie może obejść się bez pomocy tłumaczy języka migowego.